Hej, cześć, witajcie widzowie w takim dodatkowym filmie o Huge Bread Shiba i generalnie jeżeli chodzi o tego nowego Huge'a, to jest on tylko i wyłącznie dostępny na hardkorze. Dosłownie, nie otworzycie go nigdzie indziej jak tylko na hardkorze, więc tutaj muszę sobie załatwić o wiele lepsze jakieś w Dark Matter pety, żeby zarabiać jak najwięcej cartoon coinów, czy tam doodle coinów, bo w każdym razie widzowie, no trzeba będzie odblokować Kawaii World, przynajmniej, nie no, cały tak naprawdę musimy odblokować i tylko tutaj na hardkorze macie szansę na Huge Bread Shiba, bo Huge Kawaii Cat możecie sobie zdobyć oczywiście na normalu, jak widzieliście w moim poprzednim odcinku, na który was zapraszam, jak obejrzycie ten. Oczywiście zostawcie łapę w górę i subika i słuchajcie, pamiętajcie też, zanim przejdziemy do Huge Bread Shiba, że mamy losowanie na tego Huge Hellrocka. Jak go zdobyć? Jest odcinek na kanale, jak zdobyć Huge Hellrocka, macie teraz miniaturkę na ekranie, wbijajcie, link macie w komentarzu albo w przypiętym tutaj, znaczy w przypiętym komentarzu albo w opisie i tam możecie obczaić, jak to zrobić, naprawdę jest to prościutkie, więc wpadajcie i zdobywajcie, ja za niedługo go wylosuję, jakieś 1-2 odcinki myślę będziemy losowali. I tak, słuchajcie, lecimy na Limbo i w Limbo, czekajcie, nie, w The Void chyba, dobrze mówię, czy Limbo? Już nie pamiętam w sumie, czekajcie, tak, do Limbo, co ja gadam, no przecież, że do Limbo, bo w Limbo mamy nowe światy. I słuchajcie, ten nowy world na Limbo, jesteśmy na hardkorze, zobaczcie, wchodzimy sobie, wszystko pięknie, fajnie, ale ja mam bardzo mało coinów, bo ja mam tylko 6 bilionów tych cartoon coinów i to jest naprawdę, tych doodle coinów, nie będę mówił cartoon coinów, tylko powiedzmy doodle coinów. I mamy tutaj do zdobycia zapewne tego, dokładnie, mamy dodatkowego, zobaczcie, tutaj będzie Huge Bread Shiba, tu na 100% będzie Huge Bread Shiba. Spróbujmy chociaż troszkę to odblokować, może nam się rozjaśni, uwaga, mamy pierwszy, mamy drugi, no i niestety prawdopodobnie tu nie przejdziemy. No właśnie, bo mam 4 biliony 800 milionów, więc to jest naprawdę straszne. Wiecie, jakby na hardkorze jest giga ciężko zrobić to wszystko. Zresztą ja nawet nie mam za bardzo jak tego zrobić, bo no peciszki to mam jakie mam, takie średnie. Muszę sobie naprawdę obkupić więcej, bo to będzie straszne, w sensie nie zrobię tego inaczej. No patrzcie, tych aksolotli używać no ciężko będzie, patrzcie, to w ogóle prawie nie bije. Muszę sobie kupić jakieś hardkorowe peciszki, bo ja tego nie zrobię, naprawdę. Nie nazbieram, na pewno tego nie nazbieram w daycare'ze tylko i wyłącznie, ale mamy to. Zobaczcie, mamy Huge Shibę, więc spróbujmy na niego troszkę tutaj, że tak powiem, pootwierać. Legendary będziemy brali, hardkorowe. Może być, możemy je sobie skipować. Te sobie muszę pousuwać, bo one są bez sensu, ale Unicorn Cupcake'i polecam wam zostawiać, albo te Chief Monkey też są spoko, no bo one na Golden mają 1,82, a wiecie, na Rainbow tam będą miały chyba ze 4, no zobaczymy. I otwieramy, mamy tutaj Huge Bread Shiba i on wygląda tak uroczo, widzowie, jako tak bardzo chcę, tylko wiem, że to będzie prawie, że niemożliwe, tym bardziej zobaczcie jak na tym, zobaczcie na moje coiny. Zobaczcie, jak szybko mi one schodzą, zobaczcie to, patrzcie po prawej, miałem 3700, znaczy miałem 2 biliony 700, teraz mam 2700, uwaga, kolejne 8.
I to, słuchajcie, jest bardzo drogie jajko, 128M. Tu w ogóle droższe, 1,22B. I zobaczcie, mi schodzi po bilionie na 8 jajek, to jest po prostu straszne, no bo tyle wychodzi w sumie, ale wiecie, o co chodzi. To jest naprawdę mega, mega niefajne, bo no ciężko będzie tego Shibę ogarnąć. Mógłbym w sumie sobie tam odblokować zamiast wydawać wszystko, ale wiecie co? Nieważne, ja chcę mojego Shibę, oddawaj go, oddawaj Huge'a, dawaj Huge'a, no proszę gierko, daj mi Huge'a, no daj Huge'a, no dlaczego mi to robisz? Nie wierzę, tyle w ciebie gram. No nie, jeszcze jakiegoś Sailor Narwala, nie, nie chcę go, dobra, ostatnie? Nie, nawet nie stać nas na to, widzowie, nie stać nas na nic. No cóż, będę musiał farmić coiny w Daycare, tylko będę musiał sobie kupić lepsze, hardkorowe peciszki. Mamy jednego Cupcake Unicorna, więc fajnie, w sumie fajnie, bo hardkorowe, wiecie, zawsze lepiej używać hardkorowych na hardkorze, one mają o wiele większy przelicznik, no wiadomo, tutaj zwykłych używanie peciszków nie ma absolutnie sensu, pamiętajcie o tym. No i jak już nie, jak wiecie, no gdzie jest Huge Bread Shiba, ja sam się zdziwiłem, że on będzie tutaj. No hardkorowy peciszek, widzowie, wiecie, jak on będzie bardzo, ale to bardzo rare, prawie nikt go nie będzie miał, przecież jest oczywiste, że on będzie najbardziej pożądanym huge'em w tym momencie. Czy mamy jakieś w ogóle już te huge? W sensie Huge Bread Shiba, uwaga. Titanic, nie, Titaniki, Lucky, no nie ma, Super Sonic, czekajcie, mogę w sobie wpisać po prostu. Nie ma żadnego, okej. A czy jest już jakiś huge kawaii cat, czy tego nie liczę jeszcze? Nie ma. No i słuchajcie, to będzie mega trudne, bo na samym normalnym świecie ciężko takiego huge kawaii cata trafić, a co dopiero huge bread shiba na hardkorze? Przecież to będzie giga, giga ciężkie, ja nie wiem. Będę musiał odblokować sobie tamtą strefę i farmić po prostu skrzynię. No będę musiał znaleźć jakiś sposób na coiny, jak znajdę, to wam powiem. Dzięki za obejrzenie tego filmu, do usłyszonka i cześć!